Czołem, witam, brać fajczarską. Dzisiaj ostatni chyba już filmik z serii o goleniu się z fajką w zębach. Fajka niestety pusta z racji okoliczności, no nie będę kopcił w łazience, ale po goleniu nabiję sobie pewnie Sherlockiem Holmesem i popykam. Worobiec, fajeczka. Fajna, zgrabna, mała, bardzo poręczna fajka. Dzisiejszy odcinek będzie dotyczył golenia się brzytwy. O co chodzi z brzytwą? Wszystko robimy tak jak z maszynką, poza tym, że zamiast maszynki i żyletki używamy nagiego ostrza. To jest starowinka Kawrant niemiecka, którą sobie odnowiłem i z przyjemnością używam. Zmiękczanie zarostu już było, żeby nie przedłużać. Lecimy z tematem. Namoczony pędzel ładujemy w kremiku. O, trochę dużo. I robimy coś, co golarze nazywają wyrabianiem piany, a ja nakładam krem na twarz. To jak bardzo ona jest gęsta lub rzadka, zależy od kremu czy mydła raz, pędzla i wilgotności. Jak coś jest, czujecie, że na przykład jest za gęsto, lekko pędzel zmoczyć, dosłownie sam koniuszek. Ja lubię dość gęsto, bo lubię tą warstwę amortyzacyjną. Teraz pokażę Wam, jak to wygląda u mnie w realu. To z włosem. Tu na szyi, czy z góry na dół, czy z dołu do góry, to i tak zawsze będzie z boku włosa, bo tak mi zarost rośnie. Ale na policzkach tak, najpierw lecimy z włosem.
Jak widzicie, nie jest to całkiem takie tragiczne. Brzytwy nie dociskamy, przykładamy, ale ona sama nie goli. Ona musi mieć swoją prędkość. Tego się trzeba nauczyć. Bez tego nie będzie goliła. Po wytarciu brzytwy, na przykład w ręcznik czy w gąbkę na pianie, nie wiem, czy to zobaczycie. O. Będą widać takie ślady. Znak, że zarost był ścięty. Jedna z zasad brzytwy. Niekoniecznie, to, to nie jest wymóg, nie trzeba się tego bardzo trzymać, ale taka, taka klasyczna wersja to jest prawa strona prawą ręką, lewa strona lewą ręką. No, tu jest zawsze w tym miejscu najgorzej, bo najgęściej, najbardziej twardo, najdłużej trzeba było zmiękczać. To teoretycznie robimy przejście z włosem. Zapewne zauważyliście, że zostawiłem brodę, bo ona już w trochę innym kierunku rośnie. Ale lecimy na dół. Ważną rzeczą jest, żeby nie robić kilku przejść na sucho. Niedogolony, posmaruj się jeszcze raz. Będzie przyjemniej, będzie bezpieczniej.
Te dziwne moje ruchy to napinanie skóry twarzy. I takie głupie, to nie jest wykrzywianie się do samego siebie do lustra, tylko napinanie skóry, żeby się dokładniej ogolić. Teraz troszkę poprawimy, więcej wilgoci damy, bo było dość gęsto. Hmm, będzie problem z fajką w zębach. <clears throat> Czym się kierować przy wyborze brzytwy? No, jeżeli kupujecie nową, to trzeba się kierować <clears throat> uznaną marką. Najbardziej znaną, w najbardziej przystępnych cenach jest marka Dovo, niemiecka. Tam się nowe brzytwy zaczynają od trzystu pięćdziesięciu złotych. Można kupić chińskiego gold dollara na eBayu za cztery dolary. Jedna i druga, ta za trzy i pół stówy i ta za cztery dolary, będzie wymagała naostrzenia. Generalnie <clears throat> tylko customowe brzytwy nadają się do golenia prosto po wyjęciu z pudełka. Do ostrzenia jest potrzebny kamień, nie fas. Fas jest potrzebny do wecowania. Odnośnie samej techniki wecowania polecam mój inny filmik na, na moim kanale, ale powiemy sobie, o co chodzi z tym wecowaniem. Po co to na pasie śmigamy tą brzytwę? Podczas używania jej, golenia się, Ostrze brzytwy, które z racji swojej natury jest delikatne, w mniejszym lub większym stopniu cierpi. Na krawędzi tnącej tu robią się takie mikropofalowania. I na pasie te mikropofalowania likwidujemy. Przywracamy ostrzu jego prawidłowy stan. Kiedy rzeczywiście się stępi i pod mikroskopem na tym ostrzu już będzie widać kratery na krawędzi tnącej, to trzeba na kamień. Kamienie są do tego dedykowane. Kiedyś były tylko i wyłącznie naturalne. Minusem kamieni naturalnych jest to, że każdy jest inny, każdego trzeba się nauczyć. Plusem tradycja, jak ktoś bardzo lubi. Syntetyki są przewidywalne. Bierzecie kamień znanej, dobrej marki. Nie będę tutaj mówił firm, bo nie o to chodzi. Można się dowiedzieć, są informacje w sieci. Wiecie, że to jest gradacja sześć tysięcy i tam jest gradacja sześć tysięcy. W kamieniach naturalnych to jest takie trochę płynne, trudno jednoznacznie określić gradację kamienia. Jeżeli wybierzecie sobie brzytwę ze stali nierdzewnej, czyli ze stali wysokostopowej, no to raczej tylko syntetyki, a nawet kamienie z nasypem diamentowym. Te nierdzewki źle się ostrzy, to znaczy na kamieniach, natura-, na kamieniach naturalnych bardzo długo to trwa. Trzeba mieć bardzo dużo cierpliwości. Jeżeli szkoda Wam kasy i zdecydujecie się na stalowinkę do renowacji, to musicie myśleć o tym, że trzeba ją zdezynfekować, bo cholera wie, gdzie ona była i na co poprzednik cierpiał, nie? Nie wystarczą do tego spirytusiki takie te, co teraz tam rękę, ręce odkażamy, ale trzeba jakiegoś barbicida z apteki kupić, żeby to rzeczywiście odkazić.
W każdym razie, jeżeli chcecie spróbować golenia się brzytwą, to krem Bars kupicie za trzy złote. Pędzel do golenia kupicie w Rossmannie za tam osiemnaście czy dwadzieścia złotych. Ale wydatek na brzytwę, na pas, na kamień to już są grubsze pieniążki. Jeżeli nie jesteście pewni, że chcecie się w to bawić, nie kupujcie klasycznej brzytwy, kupcie brzytwę na połówki żyletek. Allegro jest zapełnione takimi brzytewkami, tak zwanymi szawetkami i za sumę rzędu pięćdziesiąt złotych można kupić przyzwoity sprzęt. Nawet jeżeli potem okaże się, że Wam to nie pasuje i nie uda się Wam odsprzedać, no to te pięćdziesiąt złotych jest chyba łatwiej odżałować niż trzysta pięćdziesiąt. To, co widzicie, to pierwsze przejście było z włosem, drugie jest z boku włosa, trzeciego już nie będzie. Pff, choćby po to, żeby Was nie torturować widokiem, no bo co to za frajda oglądać golącego się faceta tutaj. Z zboczeniem trochę trąci, nie? W każdym razie, jeżeli stwierdzicie, że chcecie spróbować, nie chce Wam się po necie latać, śmigać, szukać informacji konkretnych, bo pierwsze co, to zderzycie się z informacją rozmiar brzytwy cztery ósme, pięć ósmych, sześć ósmych i już będziecie się zastanawiać, co to za ptica, o co chodzi. No. Rozmiar brzytwy to jest jej szerokość <clears throat> podawana w calach. osiem ósmych, jeden cal, czyli dwadzieścia pięć przecinek cztery dziesiąte.
Tyle. Gdybyście jednak postanowili, że coś tam takiego ekstra sobie zafundujecie customowego i znajdziecie ofertę, to jeżeli podają wam, podaje wam gościu szerokość, to zapytajcie o grubość. W brzytwie bardzo ważny jest stosunek szerokości do grubości, bo to zapewnia albo dobry, optymalny kąt ostrzenia, albo kąt do bani. Skąd wiedzieć, czy jest dobra? Taka prosta, chłopska zasada, bo to sobie można wyliczyć za pomocą trygonometrii. Brzytwa powinna mieć tam, tak powiedzmy, między osiemnaście a dwadzieścia dwa stopnie, takie, takie tam siedemnaście dwadzieścia stopni, ale i poniżej czternastu się zdarzają i całkiem dobrze golą. No, kwestia użytej stali, hartowania i tak dalej. Więc jak określić? Pytając o wymiary wykonawcę, o grubość, czy to jest dobry stosunek szerokości do grubości. Taka najprostsza zasada. Ile ósmych szerokości, tyle milimetrów grubości. Będzie dobrze. W zasadzie na dzisiaj tyle. Jestem wizualnie ogolony. Teraz wycieram brzytwę i taka podstawowa wskazówka. Brzytwę wecujemy na pasie przed goleniem i po goleniu. Po goleniu kilka, kilkanaście przeciągnięć brzytwy na pasie. Po co? Ano przed goleniem uzdatniamy ostrze do golenia, a po goleniu wycieramy z krawędzi tnącej resztki wilgoci. Brzytwa to zazwyczaj stal tak zwana węglowa, czyli rdzewiejąca. To jest taki, mm, taki prosty podział, niefachowy, ale ułatwiający wszystkim porozumiewanie się w tym światku nożowym, że tak powiem, knife makingowym. Węglówka, czyli rdzewiejąca, i nierdzewka, czyli nierdzewna. Jedna i druga może być wysokostopowa. W każdym razie brzytwy nie przechowujemy w łazience, chyba że rzeczywiście jest nierdzewki. To dlaczego nie? Bo to, co rdzewieje, wilgoci nie lubi w łazience zazwyczaj jednak prysznice, kąpiele, nie? Wilgoć. E, ściągamy po goleniu na pasie resztki wody, wycieramy. Pędzel, krem, wszystko, wszystkie inne utensylia mogą sobie w łazience leżeć. Brzytwę lepiej mieć w osobnym pomieszczeniu, tam gdzie jest sucho.
Bezpiecznie dla brzytwy, mniejsze zmartwienie dla nas. Tak, kochani, teraz czynność, którą już Was nie będę zamęczał, czyli opłukanie mordy. No, proszę bardzo, mój kawrant sześć ósmych, czyli dwa centymetry szerokości. Zaaplikowanie płynu po goleniu, aftershave'u, potem kawunia i zapakujemy tutaj coś dobrego, jakiegoś Holmesa i sobie pójdę popykać. Jak sobie będę pykał, filmik się będzie ładował. A potem być może porozmawiamy. Jakby ktoś miał jakieś pytania, chciał spróbować, nie chciałby mu się szukać informacji albo miałby z tym jakiś problem, piszcie na P W, ile, ile będę mógł, tyle podpowiem, czy rzucę linkiem, czy coś takiego. No i smacznej fajki wieczornej życzę.